Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj przedstawię wam listę strasznych wpisów w Pokédexie. Ale zanim zaczniemy ten materiał, chciałem was serdecznie zachęcić do postawienia łapki w górę pod tym materiałem oraz subskrypcji na ten kanał, aby nigdy nie przegapić tego typu materiałów. No co? Lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Pokémony były od początku przedstawiane jako niebezpieczne, ale gra Pokémon Legends Arceus w końcu pokazała, do jakiego stopnia Pokémony mogą być przerażające. Choć ten świat może wydawać się uroczy i zamieszkany przez stworzenia zarówno słodkie, jak i fajne, to ma mroczne strony. Pokédex jest pełny informacji na temat tych, które naprawdę spełniają termin kieszonkowych potworów. Pokémon typu Dark Type, Ghost Type i Poison są największymi kandydatami do tego, kto może najlepiej traumatyzować przeciętnego gracza, zakładając, że nie zabiją go od razu. Już samo czytanie wpisów w stylu encyklopedii sprawi, że każdy będzie chciał zostać trenerem Pokémonów, aby chronić się przed tym, co dzieje się w nocy. Ze wszystkich istniejących Pokémonów Eevee musi być jeden z najpopularniejszych na świecie, ustępując jedynie Pikachu. Eevee ma niestabilną genetykę, która według wpisu Pokémon Ultra Sun oraz Ultra Moon powoduje, że jego twarz stopniowo zmienia się, aby przypominała twarz trenera. Może nie jest agresywny ani złośliwy, bo Eevee jest w rzeczywistości dość przyjazny, ale nadal przerażające jest to, że pewnego dnia trener może obudzić się i zobaczyć swoją twarz na ukochanym pokemonowym partnerze. Wpis Pokémon Sword dla Amoongussa stwierdza, że pluje on zarodnikami na wrogów, gdy jest w niebezpieczeństwie, a grzyby zaczną kiełkować na wszystkim, czego dotkną owe zarodniki. Seria nie określiła jeszcze, czy mogą rosnąć na ludziach, ale można założyć, że tak, jeśli zarodniki nie zostaną zmyte na czas. Wpis Pokémon Sapphire dla Gorebyssa szczegółowo wyjaśnia, jak poluje na swoje ofiary, przebijając ją cienkim, przypominającym rurkę pyskiem i wysysając z niej płyny, jak za pomocą słomki. W prawdziwym świecie istnieją zwierzęta, które żywią się w ten sam sposób. Najbardziej znane są to motyle, więc Gorebyss, żywiący się zasadniczo pijąc swoją ofiarę, nie jest niczym szczególnie szokującym. Jednak sama myśl o byciu zaatakowanym i osuszonym od środka przez stworzenie takie jak Gorebyss z jego szerokimi paciorkowymi oczami jest więcej niż wystarczającym powodem, aby uważać na morzach regionu Hoenn. Region Hoenn ma niewielki obszar pustynny, ale jest on bez wątpienia śmiercionośnym, ponieważ mieszka na nim Cacturne. Według Pokémon Heart Gold i Soul Silver ten Pokémon jest stworzeniem nocnym, wędruje nocą po pustyni w poszukiwaniu ofiar i zmęczonych podróżników. Śledzi ich, aż padną z wyczerpania, a następnie ucztuje. Inne wpisy mówią, że Cacturne jest znany z poruszania się w grupach, co oznacza, że każdy lub cokolwiek złapany w jego zasięgu wzroku jest z pewnością przewyższony liczebnie przez gang złowrogich i głodnych kaktusów. Na szczęście Pokémony te są uśpione w ciągu dnia, aby oszczędzić energii, więc podróżowanie w ciągu dnia jest sposobem na to, aby ich uniknąć.
Posiadanie typu ognistych również pomaga. Fakt, że Cacturne aktywnie poluje na ludzkich podróżników, czyni go łatwym kandydatem na jednego z najstraszniejszych Pokemonów. Pokemon taki jak Honedge może wyglądać jak marzenie każdego młodzieńca dorastającego w starożytnym Kalos, ale to Pokemon, który mógłby służyć jako działająca broń i niezawodny partner. Jednak zarówno trenerzy, jak i zwykli ludzie powinni unikać prób trzymania Honege'a tak często jak to możliwe ze względu na jego zdolność do wyrywania z życia. Pokémon Y twierdzi, że jeśli ktoś spróbuje władać Honedge'em jak mieczem, niebieski materiał przymocowany do rękojeści owinie się wokół ramienia osoby i wyssie jej siły życiowe. To pasożytnicze ostrze zachowuje zdolność do wysysania energii życiowej podczas ewolucji, a legendy Kalos twierdzą nawet, że stary król, który kiedyś posiadał Aegislasha, uległ mu, a jego królestwo wkrótce potem popadło w ruinę. Większość ludzi wie, że typ stalowy jest jednym z najsilniejszych typów Pokemonów, a jego drugorzędny tryb ducha sprawia, że jest zarówno silny, jak i przerażający. Najbardziej znanym faktem na temat Banette jest to, że kiedyś była zaniszczoną lalką, którą stała się Pokemonem z powodu urazu do dziecka, które je porzuciło. Ten Pokemon bez cienia wątpliwości pała nienawiścią do swojego byłego właściciela. Pokémon Ultra Sun rozszerza historię tego widma, informując trenerów o jego ostatecznym celu – znalezieniu dziecka i dokonania zemsty. Przeklęte lalki są popularnym motywem zarówno w mediach, jak i kulturze światowej, szczególnie w Japonii. Banette prawdopodobnie wzoruje się na koncepcji pewnych yokai, które powstają z powodu duchów manifestujących się wewnątrz niezadbanych przedmiotów. Dobrze, że istnieją trenerzy, ponieważ za każdego złapanego Banetta dziecko zostaje oszczędzone przed jego gniewem. Unikalną cechą Pumpkaboo jest różnorodność rozmiarów, w jakich można ją złapać. Od rozmiaru małego do superrozmiarowego, rozmiary, które przenoszą się na jego ewolucję Gourgeista. Według wszystkich wpisów Pokémon ten ma zwyczaj uwodzenia dzieci i dorosłych w nocy, gdy jest pełnia księżyca, z różnych poziomem trudności w zależności od rozmiaru. Pokédex Pokémon Sword stwierdza, że superrozmiarowy Gourgeist nie ma problemu z odciągnięciem przeciętnej osoby w zaświaty i robi to wyłącznie z sadyzmu. Ulubieniec fanów od czasów generacji pierwszej, wiele osób może nie wie, jak groźny może być Ninetales. Powszechnie wiadomo, że Pokémon Lis przeklina każdego, kto pociągnie za jeden z jego wielu ogonów. Cecha ta odgrywa znaczącą rolę w pierwszej grze Pokémon Mystery Dungeon. Wpis Pokémon Ultra Sun rozwija tę klątwę, stwierdzając, że trwa ona przez 1000 lat i trwa nawet po śmierci, przekazując ją potomkom ofiary. Ninetales jest opisywany jako mściwy Pokémon. Stanowi także duże zagrożenie w późniejszych generacjach. Warunek ogona zniknął, więc teraz, aby ściągnąć na siebie jego gniew, wystarczy mu w jakikolwiek sposób przeszkodzić. Nic dziwnego, że stworzenie zwane Pokemonem cienia jest tak makabryczne, jak tylko się da.
Zgodnie z wpisem w Pokémon Legends Arceus wchodzi w cienie ludzi, czekając na idealną okazję, aby ukraść im życie, a ofiary powinny szybko chwycić ochronny urok, jeśli zobaczą, że ich cień się śmieje. Przynajmniej ma tyle uprzejmości, aby najpierw ostrzec, jeśli sadystyczny śmiech może uznać za zastrzeżenie. Złośliwe zachowanie Gengara było spójne w całej serii, prawdopodobnie podręcznikowa definicja złoczyńcy wśród Pokemonów. Pomysł ducha, który po cichu kradnie duszę człowieka wyłącznie dla zabawy, jest przerażający, delikatnie mówiąc. Najnowsza ulubienica fanów typu psychicznego Hatterene może nie wyglądać, jakby żywiła się jakąkolwiek złą wolą, ale ma ogromny temperament. Jej wpis w Pokémon Shield stwierdza, że wszystko, co jest zbyt głośne w jej pobliżu, grozi rozerwaniem na strzępy przez jej maski schowane na jej głowie. Nie bez powodu nazywa się ją cichym Pokemonem. Pokémon Sword idzie o krok dalej, stwierdzając, że jej forma Gigantamax może wyczuwać emocje stworzeń oddalonych o ponad 30 mil, atakując w chwili, gdy wyczuje jakąkolwiek formę wrogości. Biorąc pod uwagę, że bitwy w gymach w regionie Galar odbywają się na stadionach wypełnionych wrzeszczącymi emocjonalnymi fanami, Gigantamax Hatterene powoduje rzeź samą swoją obecnością. No to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę pod tym filmem. A my widzimy się już w następnym materiale. Trzymajcie się, na razie.
Dziękuję Wam, wspierający, za zaufanie i dołożenie cegiełki do mojego kanału. Wasze wsparcie wiele dla mnie znaczy i przełoży się z pewnością na rozwój mojej działalności.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very best.